Jak pani ocenia ostatnie zachowania papieża Franciszka, to, że uderzył kobietę?
Wie pan, wolałabym nikogo nie oceniać.
Ale słyszała o tym pani? Widziała wideo?
Nie, nie widziałam tego wideo, ale słyszałam.
No, bo zdenerwował się starszym człowiekiem. Puścił mu nerwy pewnie. Tylko tyle.
Ale później przepraszał.
Przeprosił.
Mhm.
Nie mam zielonego pojęcia, bo nie śledzę wiadomości, więc się nie wypowiem. Nawet nie wiedziałam, że coś takiego miało miejsce.
On później nawet przeprosił za swoje zachowanie.
Bardzo ładnie, że przeprosił.
Trudno mi powiedzieć, ale myślę, że miał rację, skoro go tak sprowokowała.
Że miał rację, że uderzył kobietę?
To nie było uderzenie, odepchnięcie po prostu.
Tak dwa razy ją uderzył po rękę.
Tak?
Później przepraszał za to, co zrobił.
Nie było to zmanipulowane?
Nie. Mogę nawet pokazać wideo pani.
Nie, no.
No tak, to cóż, nic co ludzkie nie jest nam obce, więc jakby no każdemu się może zdarzyć, więc jakby.
Przyznał się do tego. Ale papież? Czy papież pomylił się w swoim zachowaniu wtedy?
No ja akurat, szczerze mówiąc, nie jestem katoliczką,
My też nie.
<laughs> więc też jakby powiedzmy dogmatu o nieomylności papieża nie uznaję, więc jakby dla mnie to jest zwykły człowiek, któremu wszystko może się jakby zdarzyć.
Czy wie pan co, widziałem i według mnie to nie było uderzenie, on po prostu ją odgonił, bo przesadzał, jakby nie patrzeć.
Tak dwa razy chlapnął po rękę, jak później był wkurzony.
No tak.
A czy to była pomyłka według pana, czy...
Absolutnie nie, uważam, że jak najbardziej było to w porządku zachowanie, nie było w tym nic karygodnego, jak uważają wszyscy.
No to nie jest przemoc przeciw kobiecie?
Wie pan co, jakby mnie złapała jakaś osoba za rękę i mnie ciągnęła, nie chciała puścić, a ja byłbym osobą w podeszłym wieku, mającą problemy ze stawami, to też bym tak zrobił.
Nie uderzył. Wyrwał tylko rękę według mnie. Absolutnie nie uderzył.
Na filmie widać, że bije tak po rękę dwa razy.
Ta pani zachowała się troszeczkę nie fair.
Według mnie to była jakaś Chinka czy
No, mogę panu pokazać, nie?
No, takie znamy, tak.
Ja widziałem, ja wiem, znam to. To normalnie wyrwał.
Po prostu tak nie można kogoś na
Tak złapała, tak.
O, nie mało go przewróciła.
siłę.
Tak, no ale później papież bije, nie jest...
To tak się robi? No dobrze, no bo nie mógł jej wyrwać ręki.
Nie, nie bił, tylko po prostu ją, żeby puściła tą rękę.
To ja uważam, że papież, a później jeszcze przeprosił papież przecież.
No i
A czemu przepraszał, jeżeli...
Po prostu myślę, że nie powinien tego zrobić.
No to zrobił coś złego wtedy, jak przeprasza, nie?
No jeśli według mnie, no uważam, że powinien przeprosić i dobrze, że przeprosił.
no to oczywiście, że tak, ale a przede wszystkim ta pani
Ale główna wina tej pani jest, bo szarpnęła go, nie ma go przewróciła.
Ale...
Kto tak robi?
powinna przeprosić.
Jakaś, nie wiem, Koreanka, Chinka nie powinna tego zrobić.
Ale to nawet żeby była.
Jakaś inna kultura.
Myślę, że takie zachowanie powinno mieć miejsce, że papież uderza kogoś. Znaczy, ja rozumiem, że to było nieporozumienie, ale mimo wszystko to nie powinno mieć miejsca.
Jeżeli to jest prawda, to jest niesłychane. Nie spodziewałbym się takiego zachowania po papieżu. Zresztą nie tylko po papieżu. Uderzenie drugiego człowieka, wie pan. Nie mieści mi się to w głowie.
A niektórzy właśnie mówią, że to nie jest wina papieża, tylko ochrony, która zawiodła i dopuściła do tego, że papieża zaatakowano.
Niezależnie od wszystkiego, no wie pan, no, Wymierzyć policzek komuś, jeżeli to jest prawda, tak jak powiedziałem, to jest to skandal, jest to niesłychane.
Nie policzek, tak chlapnął po rękę, tak dosyć pasywny.
Niezależnie od wszystkiego, wie pan, no, czy po ręku, czy po barku, no, takie zachowanie no, nie godzi papieżowi jeszcze. Tak? Jeżeli to jest prawda.
Tak,
No wie pan, no jak mówię, to jest sytuacja taka, że z jednej strony mamy głowę kościoła, z drugiej strony starszego pana, któremu ktoś mocno ścisnął rękę. Podejrzewam, że jego po prostu zabolało, więc tutaj nie chcę potępiać w czambuł, że zły papież, prawda, lewak i tak dalej, ale też i z drugiej strony, no nie wyszło to dobrze.
no ale nawet jak zabolało, nie powinno bić, nie? Bo to kobieta.
No oczywiście, jak najbardziej, aczkolwiek jak mówię, tutaj jest sprawa taka, że zastanawiam się, na ile to jest, nie mi to oceniać, na ile to było świadome, na ile to był bezwarunkowy odruch, bo im boli, to prawda, odruchowo się bronimy.
Z tego co wiem, to przeprosił i każde jego zachowanie oceniam pozytywnie. Myślę, że to jest osoba święta po prostu.
Ale nawet to zachowanie, to, że uderzył w kobietę, to jest pozytywne?
Czy on ją odepchnął?
No tam biły po rękę.
Szczerze powiem panu, że słyszałam najpierw o tym, że przeprosił. I wydaje mi się, że to jest ważne. Jak się człowiek nie jak upada, a jak podnosi.
Ale czy to nie oznacza, że papież pomylił się?
Uważa pan się za osobę kompetentną do krytykowania papieża?
Ja nie krytykuję, tylko pytam, zadaję pytanie, czy papież pomylił się w swoim zachowaniu, czy nie pomylił się?
Uważam się za osobę niegodną do krytykowania w ogóle kogokolwiek. Cóż mogę powiedzieć o sobie, a co dopiero o osobie świętej, o papieżu, który uważam, że jest w jakiś sposób osobą uduchowioną. Natomiast jest też człowiekiem, tak? On nie jest Bogiem.
Uderzenie kobiety to w ogóle rękoczyny są. Świadczą o małej <laughs> wartości człowieka. To nie jest to coś, co nas powinno charakteryzować.
A jak pan myśli, papież pomylił się w tej kwestii, w swoim postępowaniu, czy nie?
Wszyscy jesteśmy ludźmi i każdemu może po prostu coś tam puścić, jakiś tam hamulec, prawda? Więc dlatego może nie osądzajmy.
Tylko człowiek, każdy się myli.
Pomylił. Źle. Nigdy nie możemy niszczyć drugiego człowieka, ani go bić. Nikt nie dał nam takiego prawa.
No nie wiem, czy to się pomyli. To odruch, ludzki odruch. Jak ja bym pana szarpnął, to pan też by mi wyrwał rękę, a później pan by mógł przeprosić. Ludzki odruch. Według mnie papież nie jest winien, ale przeprosił.
Nie, on się nie pomylił. To mogła być reakcja, bo ja wiem, odruchowa, nie no, generalnie sytuacja jak najbardziej przykra.
Ale tak czy siak.
Jak najbardziej przykra, niezależnie od rzeczywistego powodu tej sytuacji. I jak mówię, podstawowy winny to jest szef ochrony.
Muszę powiedzieć, że jestem oburzony zachowaniem papieża, dostojnika kościelnego, najwyższego dostojnika. Fatalne. Fatalne. Zresztą muszę powiedzieć, że patrząc na to, co się dzieje, to dzisiaj Kościół katolicki ma fatalne też notowania.